Rusza nabór do trzeciej edycji projektu Aktywna Integracja. Jego celem jest zwiększenie szansy integracji społecznej wykluczonych lub zagrożonych wykluczeniem społecznym mieszkańców gminy Pieszyce.
Jest to projekt, który realizowany jest w sumie w trzech miejscowościach naszego powiatu, i w Piławie, i w Dzierżoniowie w mieście, i w gminie Pieszyce od połowy dwa tysiące dwunastego roku. Ten projekt, w tej chwili rozpoczyna się nabór do trzeciej edycji. Na terenie gminy Pieszyce poszukujemy dwunastu osób.
Trzecia edycja trwać będzie od kwietnia do grudnia dwa tysiące czternastego roku. Uczestnikami projektu mogą być kobiety i mężczyźni.
Preferowane są osoby w wieku pięćdziesiąt plus, czyli modna, popularna ostatnio grupa, wspierana bardzo przez różnego rodzaju inicjatywy rządowe, ale też unijne. Preferowane są osoby, i to muszą być osoby nieaktywne zawodowo, niekoniecznie bezrobotne, czy gdzieś zarejestrowane w Urzędzie Pracy, ale po prostu nieaktywne zawodowo. I jeszcze dodatkowym takim kryterium, które będzie sprzyjać przy ewentualnym, przy tworzeniu rankingu tych osób, które się zakwalifikują do projektu, to jest fakt ewentualnego posiadania przez kandydatów świadczenia z tytułu niepełnosprawności, które to świadczenie nadaje Ośrodek Pomocy Społecznej.
W ramach projektu uczestnicy mają zapewnione doradztwo zawodowe, indywidualne i grupowe, poradnictwo psychologiczne, pośrednictwo pracy, a także szkolenia interpersonalne.
Niektórzy jak przychodzą i pytają o ten projekt, projekt liczą z góry na to, że ten projekt to oferta pracy. No, wiadomo, jakie są realia. Ten projekt ma zaktywizować, ma dać szansę rozpoczęcia poprzez staż, poprzez kurs, chociażby kurs szkoleniowy na ochroniarza, czy kurs szkoleniowy na animatora. Ma pomóc w poszukiwaniu pracy. Specjaliści, którzy ten projekt prowadzą, takie właśnie doradztwo prowadzą. I to doradztwo psychologiczne, i pomoc w zakresie tego, jak sobie radzić ze stresem, jak napisać C V, jak poszukać pracy w internecie, jak rozmawiać z potencjalnym pracodawcą. No to jest takie wdrożenie w pewien cykl, który gdzieś w przyszłości może zakończyć się znalezieniem pracy.
Rekrutacja prowadzona jest w sekretariacie Urzędu Miejskiego w Pieszycach do trzydziestego pierwszego marca. Również tam dostępne są dokumenty niezbędne do rekrutacji.